Stoję przed Państwem przed ścianą Crystal L E D Sony. E, ściągnęliśmy tą ścianę na nasze spotkanie coroczne partnerów, które w tym roku odbywa się w Szczawnicy i chcemy po raz pierwszy w Polsce pokazać właśnie, dlaczego warto zainwestować w Crystal L E D. E, to, przed czym stoję, to jest ściana w serii C H. E, jak widzicie, tutaj mamy również ścianę w wersji B H. Cały czas zostają z nami ściany z poprzednich serii B i C i one są przeznaczone bardziej dla rynku broadcastowego. Natomiast ponieważ coraz więcej klientów widzi potrzebę inwestowania w L E D-y high-endowe, w L E D-y serii premium, w związku z tym jako Sony wyszliśmy naprzeciw ich oczekiwaniom i wprowadzamy po pierwsze troszkę tańsze, a po drugie dużo łatwiejsze w instalacji modele serii B H i serii C H. Pod względem parametrów technicznych te modele są jedyne w swoim rodzaju. Seria B H ma aż tysiąc siedemset kandeli jasności na metr kwadratowy, natomiast to, przed czym stoję, tysiąc trzysta. I teraz jeśli chodzi o tą jasność, jest tutaj bardzo unikalna rzecz. Mianowicie my podajemy jasność stałą, nie jasność szczytową. Czyli te ściany są praktycznie niezależne od jasności panującej w pomieszczeniu. Do kogo kierujemy, e, nasze ściany L E D-owe? Jeśli chodzi o użytkowników, to tutaj może być to bardzo różnorakie zastosowanie, ponieważ każdą ścianę buduje się z kawałków. E, w związku z tym mamy możliwość dostosowania jej do potrzeb klienta. Natomiast głównymi klientami są firmy, są również, e, super high-endowe sklepy, jak też muzea, czy też centra symulacji. W przypadku serii C H główną zaletą dla użytkownika jest niesamowity kontrast. Specjalny rodzaj powłoki, który pokrywa naszą ścianę L E D-ową, powoduje, że czerń jest maksymalnie dobra, a jednocześnie jasność tego modelu, czyli tysiąc trzysta kandeli, powoduje, że efekt H D R jest po prostu niezrównany.
I ten model kierujemy szczególnie do klientów, którym zależy na czerni, którzy mają kontrolowane warunki oświetlenia w pomieszczeniu, czyli są w stanie na przykład pozbyć się różnego rodzaju odbić i przede wszystkim zależy im, tak jak mówiłem, na jakości obrazu. Seria B H natomiast jest skierowana do klientów, którzy przede wszystkim potrzebują wysokiej jasności. Seria B H ma jasność na poziomie tysiąc siedemset kandeli na metr kwadrat, co daje nam bardzo duże możliwości dostosowania do warunków panujących w pomieszczeniu, jak również ma matową powierzchnię, czyli jest odporna na różnego rodzaju źródła światła, które padają bezpośrednio na powierzchnię ściany LEDowej. Za jakość obrazu odpowiadają nie tylko diody. W przypadku naszych Crystal L E D jakość obrazu jest zapewniana również przez procesor X jeden dla Crystal L E D, który nam daje niesamowite funkcje, takie jak poprawę płynności, takie jak płynną gradację, czy takie jak Reality Creation. Te funkcje poprawiają nam obraz, który trafia bezpośrednio do kontrolera. Czyli de facto Crystal L E D jest w stanie wyświetlić obraz nawet lepszy niż oryginał. Reality Creation jest to specjalna technologia opatentowana przez Sony, która polega na tym, że procesor wideo analizuje każdą klatkę obrazu. Analizuje ją pod kątem pewnego rodzaju wzorców występujących w danej klatce i później, korzystając z wewnętrznej bazy danych, e, dopasowuje dodatkowe szczegóły i poprawia obraz finalny. Motion Flow jest to technologia, która poprawia płynność wyświetlanego obrazu przez dodawanie dodatkowych klatek. Dzięki temu obraz, który jest ruchomy, jest znacznie bardziej wyrazisty i znacznie łatwiej z-, wyłapać pewnego rodzaju szczegóły, które tam występują. Jeśli chodzi o odwzorowanie kolorów i odwzorowanie szczególnie ciemnych miejsc, z czym bardzo dużo ścian LEDowych ma dużo problemów, tutaj również X jeden wchodzi do akcji. Tutaj mamy porównanie w przypadku, e, tego slajdu z naszym głównym konkurentem. Jak mówię, celujemy w rynek super premium. I zobaczcie Państwo, jak odwzorowane jest, są ciemne partie materiału w przypadku Crystal L E D-a Sony, a jak dzieje się to u konkurencji. U konkurencji po prostu pewne informacje o obrazie są utracone i tak samo przez to, że nie ma konkurencja w stanie, nie jest w stanie tak dobrze kontrolować, e, diod, no niestety ten obraz jest po prostu znacznie gorszy. Procesor X jeden odpowiada też za płynne przejścia. Widać tutaj na tych obrazach, że w pewnym miejscu brakuje nam płynnego przejścia. Widoczny jest banding. Procesor X jeden dzięki zastosowanej w nim technologii upłynnia, czy tam wygładza nam te przejścia tonalne. I tak samo widać to tutaj w przypadku kamery tej Sony i tej jedynki. Wystarczy, ja teraz odsłonię, żeby było widać, jak wygląda ten obraz w konkurencyjnych rozwiązaniach i jak to jest w przypadku procesora Crystal L E D. Sony Crystal L E D ma również możliwość odtwarzania obrazów z H D R. Daje to nam bardzo dobry efekt trójwymiarowości i pewnego rodzaju wypukłości nawet obrazu. Jest to po prostu technologia, która jest w moim zdaniem spełnieniem marzenia każdego kinomana, e, ponieważ mamy tutaj bardzo dobrą czerń, na przykład w przypadku tej ściany, i jednocześnie jasność punktową na poziomie tysiąc trzysta kandeli. Więc mówimy tutaj o naprawdę rewelacyjnym odwzorowaniu, e, materiałów z H D R. Odwzorowanie kolorów i color mapping jest taki sam jak w przypadku naszych, e, monitorów H X trzysta dziesięć bądź X trzysta. Dzięki czemu odwzorowanie barw na ścianie L E D jest maksymalnie precyzyjne i zgodne z zamysłem twórcy. Widać to najlepiej na przykładzie tego slajdu. W przypadku naszej ściany Crystal L E D kolory malin, kolory truskawek się realnie różnią, co też jest zauważalne w przypadku monitora B V M X trzysta. Natomiast w przypadku rozwiązań konkurencyjnych, cały czas podkreślam, z tej samej półki cenowej, czyli też mówimy tutaj o poziomie super premium, precyzyjne informacje o kolorach są po prostu utracone. Jeśli chodzi o design, wiemy, ściany LEDowe składają się z tak zwanych kabinetów. Staraliśmy się maksymalnie uprościć ten design, tak żeby ta ściana była bardzo łatwa w montażu. W przypadku serii C H i B H kabinety są znacznie cieńsze, dzięki czemu miejsce do instalacji może być mniejsze. Mówimy tutaj o szerokości, w zasadzie o głębokości sześćdziesięciu dziewięciu milimetrów, czyli o dziesięć procent cięższe, cieńsze niż w przypadku rozwiązań konkurencyjnych do naszych, e, serii C H i B H. W przypadku Crystal L E D-ów serii C H i B H usprawniliśmy znacznie instalację, także integratorzy na miejscu mają znacznie mniej pracy. Również ilość części zapasowych, którą trzeba zakupić do instalacji, jest znacznie mniejsza i mówimy tutaj tylko o sześciu procentach dodatkowych części. Zestaw dostarczany przez Sony składa się z kabinetów, z kontrolera wyświetlacza, oraz z dodatkowych modułów do instalacji i też części zamiennych. Także to wszystko dostarcza Sony. Tu jest bardzo ważna i unikalna cecha Crystal L E D a, mianowicie po pierwsze kolory są bardzo trwałe, dzięki czemu jest on wolny od zarządzania grupami kolorów. O co chodzi? Chodzi o to, że użytkownik czy też integrator może na przykład na początku zainstalować taką ścianę, powiedzmy przykładowo osiem na osiem, tak, czyli w rozmiarze cztery K. Po jakimś czasie użytkownik dochodzi do wniosku, że chce zwiększyć tą ścianę. W związku z czym nie musi zamawiać jakichś konkretnych, czy też przechowywać konkretnych modułów diod L E D owych od Sony, tylko po prostu zamawia z bieżącej produkcji, a już Sony dba o to, że one są dopasowane kolorystycznie. Dodatkowo mamy też specjalny rodzaj oprogramowania, które współgra z kamerami Sony Alpha, które to oprogramowanie automatycznie ustawia nam całą ścianę L E D ową. Także ta instalacja jest bardzo prosta. Teraz ciekawy temat, jeśli chodzi o ekologiczność, czy też sustainability, jak to się często używa. Nasze ściany LEDowe mają bardzo mały pobór energii. Mówimy tutaj średnio o poborze na poziomie dwieście sześćdziesiąt trzy waty na metr kwadratowy. Jest to jedna z najlepszych wartości w tej klasie urządzeń. W tej chwili generacja ta C H i B H to jest trzecia generacja Crystal L E D a. Natomiast mieliśmy już wcześniej okazję wielokrotnie instalować nasze ściany L E D owe u różnych klientów. I tak na przykład pierwsza generacja Crystal L E D a, która powstała w dwa tysiące szesnastym roku, e, ma zastosowania na przykład u klientów korporacyjnych, w control roomach, ale też w projektowaniu przemysłowym. Na przykład w takich firmach jak Accenture, Shiseido, e, czy też właśnie w firmach z rynku automotive. Później druga seria no to ten automotive, ale tak samo wirtualna produkcja. Ta wirtualna produkcja cały czas dla nas jest bardzo ważnym i rozwijającym się rynkiem. W związku z tym ta druga generacja C L E D ów, czyli seria C i B, zostaje cały czas w ofercie. A teraz staramy się dotrzeć też do nowych klientów, na przykład z rynku retailowego, ale nie zapominamy o tych wszystkich poprzednich. Jako przykłady zastosowań Crystal L E D a, które moim zdaniem są bardzo ciekawe, mamy tutaj przykład zastosowania w control roomie.
Tu jest ściana dziesięć na cztery metry, czyli czterdzieści metrów kwadratowych, seria B dwanaście A, czyli to jest seria o wysokiej jasności, czyli tam priorytetem jest jasność, z pixel pitchem jeden dwa, gdzie tutaj widać akurat, e, transmisję i, e, realizację z jakiegoś zdarzenia losowego, które miało miejsce w pewnym kraju. Tutaj z kolei mamy przykład zastosowania Crystal L E D a w wirtualnej produkcji. To jest bardzo duża ściana osiemnaście na pięć metrów, czyli dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, ustawiona jeszcze w półkolu, która jest wykorzystywana do produkcji filmowej i serialowej u naszego klienta we Francji. Już tutaj mamy przykład, jak to wygląda w rzeczywistości. Także moim zdaniem jest to bardzo imponująca ściana. Seria B piętnaście A, czyli mamy tutaj serię też o wysokiej jasności, przeznaczoną do studiów telewizyjnych i studiów filmowych z rozmiarem piksela jeden pięć. Tutaj znowu projekt korporacyjny w Accenture Innovation Hub, gdzie mają aż trzy ściany Crystal LEDowe. I w przypadku tego klienta mówimy o ścianach serii C, czyli właśnie powiedzmy generacji, e, i w rodzaju ściany, którą tutaj mamy podczas tego naszego spotkania, o bardzo dobrym kontraście i bardzo dobrym poziomie czerni. Tutaj w przypadku Dentsu International Information Service, e, mamy przykład zastosowania Crystal L E D a do symulacji i do projektowania przemysłowego. Wjeżdżają samochodem bądź też kabiną, nad którą akurat trwa projekt, i sprawdzają, jak w rzeczywistości, jak w ruchu będzie ta kabina się sprawdzać, jakie będą odczucia osób prowadzących. I tak samo Yamaha Motor, tutaj akurat w przypadku Yamahy Crystal L E D pełnią dwie funkcje. Jedna to jest projektowanie przemysłowe, a drugie to jest po prostu sala spotkań, sala konferencyjna. Dziękuję.